You'll never hold on to the number one spot. Not with me on your tail. And if you want these, you're gonna have to take 'em.
It's over, Razor.
It ain't over until I say it's over. You and me could have had a real good thing.
Where's the other guy?
He got away.
You mean to tell me the most wanted street racer happened to get away? What about the blacklist?
Forget the blacklist. They're through.
I want every single unit after the guy.
Everyone?
Everyone!
I tak to mniej więcej wygląda. Czarna lista pokonana, Cross się wkurzył i zaczynamy, moi drodzy, hardkorowy pościg, gdzie cała policja w mieście będzie nas gonić, żeby nas tylko zapuszkować.
Hey, Hotshot. Hey, thanks for helping us out. We've been able to pick up every blacklist racer thanks to you. Now, I'll take that into consideration if you give yourself up. So what's it gonna be?
Sorry, Cross, ale żadnych układów nie będzie z tobą. No i musimy teraz e, jakoś wytrzymać w tym pościgu na szóstym poziomie zainteresowania. Co to jest szósty poziom? Że będą nas gonić między innymi ciężkie policyjne suwy, czarne korwety, śmigłowce, e, ponad trzydzieści radiowozów i tak naprawdę wszystko, co tam będzie. Kolczatki i tak dalej, więc to, co się dzieje na tym szóstym poziomie, to jest w ogóle jakaś rzeźnia. No i tak, musimy przede wszystkim jakoś to wytrzymać. I tutaj uwaga, oczywiście jakieś kolczatki nas, nas czekają, ale my się nie damy. I ciężkie suwy będą nie to jak na piątym poziomie, że po prostu że e, po prostu na nas wyjeżdżają, tylko normalnie w pościgu są. Ale przynajmniej odzyskaliśmy e, naszą furę, czyli B M W M trzy G T R. I tak, o co chodzi w tym pościgu? Przede wszystkim musimy wytrzymać pięć minut. pięć minut pościgu. Po tym czasie dostaniemy S M S a z dalszymi wskazówkami, co mamy robić dalej.
O, zobaczcie, ma, nawet Krosa zniszczyliśmy. trzysta tysięcy notowań za niego. Okej. I boom. Będzie tutaj hardcore i wielki chaos. Bardzo ostro <laughs> będzie. Chodźcie, chodźcie. Tego się pewnie nie spodziewali. Jeszcze więcej tego mają. No to chodźmy do, do miasta, tam się z nimi zabawimy. I jedziemy w niego. Nieoznakowany pojazd federalnych agentów, czyli jakby nas agenci F B I robili. Nawet e, nasza towarzyszka Mia okazała się agentką policyjną, ale może to jeszcze nie koniec. Okej, teraz co? Zwalimy na nich zbiornik z wodą. Dobra, ciężki S U V, notowania dwadzieścia pięć tysięcy. Okej, jeszcze trzy minuty. Boom. No troszkę sobie poniszczymy radiowozów. Musimy zgubić ten pościg, bo ja za dużo nas trochę tego goni. I zobaczcie, tutaj nam się pasek ucieczki nawet nie zapełnia. Któryś tu chętny następny? <laughs> Haha, nie spodziewam się tego. No chcieli, już chcieli. Pojedziemy w inny sposób w takim razie. Co jest? Kolczatki! Nawet dwie! Boom. Okej, którędy teraz? Teraz może pojedziemy sobie na posterunek policji. Okej, tutaj zobaczymy, co powiecie na to. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Mam coś dla was. Antenę tym razem. No ale nabijemy sobie notowań, kurde. I zobaczcie, dalej mi, pasek mi się nie zapełnia, mimo że teraz prawie nikt nas nie goni. I teraz dopiero się pojawia kolejna czarna korwetta.
Okej, pojedziemy sobie może tędy, na pewno... Miniemy kolejnego. Na stadion nie ma co, co jechać, bo to nic nam nie da. No, dwa miliony notowań, kurde, sobie nabiłem. I następna. Teraz sobie pojedziemy bez spowalniacza. Okej, a co powiecie na nawrotkę? Za chwilę będzie pięć minut, więc sobie pojedziemy może tutaj teraz. <laughs> Okej. Okej, na razie nie dostałem o dziwo tego S M S a. Mimo że pięć minut minęło. Dopiero teraz.
It's Mia. Look, don't hang up. You can't go back to any of the safe houses. Cross knows about them. Head over to the old bridge. The location is on your map. Your car is fast enough to make the jump. It's the only way. Later.
Okej, musimy jechać do e, starego mostu, gdzie jest zaznaczony na mapie i musimy wykonać skok, żeby uciec przed e, niebieskimi. Okej, ale najpierw to ja zgubię ten wielki ogon, który mnie właśnie goni. Bo oni nie, nie pozwolą pewnie na to. Dobra, może tutaj się któryś zablokuje. Uwaga, tam jest pewnie kolejne kolczatki, ale sobie ominiemy w ten sposób. Jedynym sposobem, żeby się tam dostać, to jest przejazd przez miasto. Bo ja nie zrobię teraz nawrotki. O, i patrzcie, jaka mieszana blokada. Przekroczenie prędkości. Dopiero teraz. Wow, aż nie zauważyłem tej kolczatki. Dobra, jedziemy przez miasto. Dobra, <laughs> możemy też tędy, jak tak chcą. Ostro. Okej, dobra, nie jedziemy przez blokadę. Jedziemy sobie tędy.
We are holding on target and awaiting further.
Okej, kolejne problemy, ale problem rozwiązany. Dobra, część zgubiliśmy, więc teraz powinno być łatwiej. I przebić się przez tego. <laughs> Ale kretyn wjechał. Co powiecie jeszcze na pączka sobie? Na koniec naszej przygody. Okej, i teraz zobaczcie, mamy odblokowaną tą y, drogę, więc jedziemy tutaj. I pytanie, czy uda nam się ostateczny skok wykonać? Tak jest, moi drodzy. I w ten oto sposób czarne korwety z Crossem nie mają szans i kończymy właśnie w tym stylu całą grę. I jedziemy dalej, zobaczymy, co jest na końcu tej drogi.
Members be advised, this suspect was last seen westbound on State Street.
czterdzieści jeden radiowozów zniszczyliśmy, wow.
Has been authorized. Uh, additional units uh, will be provided in detail to the perimeter.
trzy miliony notowań.
Uh, stay tuned for update.
W ogóle ja się kiedyś zastanawiałem, co jest na końcu tej drogi, jak się pojedzie dalej. Okazuje się, że na tej... że na końcu jej nic tam nie ma kompletnie, bo kiedyś tak sobie kilka lat temu sprawdzałem i nawet film oglądałem, ale tam nic nie było, bo myślałem, że tam nie wiem, może jakiś easter egg jest czy coś, ale okazuje się, że niestety nic. A szkoda. Dobra. Pościg za nami i gratulacje! Jesteś najbardziej poszukiwanym kierowcą w Rockport. W nagrodę odblokowanych zostanie kilka dodatkowych samochodów, masz jeszcze sporo do zrobienia, aby dowieść, że jesteś najlepszym kierowcą. Seria prób, czyli musimy ponad sześćdziesiąt wyścigów rozegrać, które to tam jest. Ranking kartoteki wykroczeń, ale to już mamy za sobą, bo wszystkie rekordy mamy, pokazywałem nawet. No i pozostanie tylko seria prób jeszcze, ale to jak już kiedyś wspominam kiedy indziej. I w ten sposób kończymy, moi drodzy, grę Need for Speed Most Wanted. No i co mogę powiedzieć? No powiem tak, gra jest znakomita, bardzo dobrze mi się grało, bardzo przyjemnie. I to jest ogólnie najdłuższy chyba projekt na kanale, bo cała seria, łącznie z tym odcinkiem, będzie liczyć pięćdziesiąt cztery filmy. To przebije tym samym Undergrounda dwa, który no, był do tej pory najdłuższą serią, który miał pięćdziesiąt jeden odcinków, ale z zastrzeżeniem, że ja tam e, wiele wyścigów powycinałem, bo były wręcz powtarzalne. Normalnie ta seria by liczyła chyba sześćdziesiąt parę odcinków, więc Underground dwa jednak jest dłuższy niż Most Wanted, ale Most Wanted też należy do gr-, gier dość długich. A co mogę powiedzieć o samej grze? No to powiem tak, gra warta polecenia, polecam, naprawdę. E, ma tak, znakomite pościgi z policją, e, czarna lista, gdzie możemy właśnie sobie ścigać się z różnymi kierowcami, możemy wygrać unikalne nagrody, właśnie e, czy to samochody, unikalne właśnie części, czy e, ulepszenie osiągów, wygląd, więc mamy tutaj duże pole do popisów, sporo wyścigów mamy, bardzo ciekawe, gdzie jeździmy przez autostrady, przez na przykład e, przez e, różne tereny, przez Camden Beach, Rockport, więc no naprawdę gra jest świetna, ma e, kilka fajnych naprawdę wyścigów, chociażby bardzo mi się spodobały próby prędkości, których nie było wcześniej i to właśnie daje duży plus. No też mamy duży otwarty świat, więc jest co do roboty, nie tylko pościgi z policją, które są naprawdę największym plusem tej gry, gdzie możemy właśnie niszczyć radiowozy i uciekać przed nimi, nabijać notowania i tak dalej, a także zaliczać kamienie milowe, co mi się podobało, czego nie było chociażby w Karbonie, a szkoda, że w, w Karbonie nie było. No i też oprawa graficzna jest bardzo świetna, bardzo mi się podoba, taka trochę złotawa. No i a soundtrack, soundtrack mi się bardzo podoba też w Undergroundzie dwu, znaczy nie w Undergroundzie, co ja gadam, w Most Wantedzie, gdzie mamy chociażby takie utwory jak właśnie Celldweller, e, e, mamy chociażby Nine Fu, mój ulubiony zespół właśnie w Most Wantedzie, gdzie czy chociażby, jak, jak to się nazywało? The Prodigy, też mi się bardzo podobało. Więc no soundtrack też jest e, e, dużym plusem, więc jeśli miałbym ogólnie e, powiedzieć, ta gra ma więcej plusów niż minusów. Z minusów jedynie co mógłbym wystawić, to jest na pewno brak trybu drift. E, szkoda, że nie było driftów właśnie jak w Undergroundzie dwójce, bo gdyby były, to gra byłaby jeszcze lepsza, ale tak to mimo to szkoda trochę. Bo wtedy to byłby, znaczy i jest według mnie najlepszy Most Wanted mimo braku driftów. Szkoda trochę, że nie, nie było tego trybu. Mm. No i mogło być trochę też lepsza i, ale to już takie sz-, sz-, takie szczegóły, które już nie będę zwracał aż tak uwagi, więc ogólnie jeśli miałbym wystawić za całokształt, za genialne poli-, pościgi z policją, za kamienie milowe, cz-, czarną listę, wybór aut, który i tak był spory, e, oraz serię prób, którą później zaprezentuję i otwarty świat, to wystawiam dziewięć na dziesięć i znak jakości. Naprawdę warto zagrać moim zdaniem w Need for Speed Most Wanted. Nie to co Need for Speed Most Wanted z dwa tysiące dwunastego roku, który moim zdaniem nie umywa się do tejże kultowej produkcji. Mało mam wspólnego właśnie z, z Most Wantedem z dwa tysiące piątego roku, do którego ja osobiście się nie mogę przekonać i raczej wątpię, że kiedykolwiek nagram Most Wanteda z dwa tysiące dwunastego roku. Tak samo ja wątpię, że nagram kiedykolwiek e, Need for Speeda Carbon, bo no Carbon no, jakoś mnie też nie do końca przekonuje, poza tym ta gra jest też krótka, znacznie krótsza od Most Wanted czy Underground dwa, więc nie wiem, czy nagram. Może Pro Streeta nagram, bo Pro Street to moim zdaniem jest ciekawym Need for Speedem. Undercover raczej nie, bo e, dla mnie ta gra jest słaba, a inne Need for Speedy to nie mam pojęcia. Zobaczę. Więc no myślę, że to byłoby na tyle. Także dzięki wszystkim, że byli wszyscy ze mną przez te pięćdziesiąt cztery odcinki. To była seria dość długa, naprawdę długa, bo tak naprawdę zacząłem ją jeszcze w marcu, a skończyłem ją w połowie sierpnia. Więc no pięć miesięcy mi zajęła. Spodziewałem się, że będzie, że szybciej mi się uda ją skończyć, no ale niestety no nie miałem czasu i wyszło jak wyszło. No. No i to tyle, jeśli chodzi o Need for Speed Most Wanted, także polecam naprawdę tą grę, tak samo jak i Undergrounda dwa. Dwa, dwa najlepsze moim zdaniem Need for Speed, jakie wyszły. Kultowe. No i te, teraz jeśli chodzi odnośnie planów, co nagram na kanał, to tak, skoro skończyłem Most Wanteda, to następną grą, którą chcę nagrać, i, ale nie od razu, bo chcę na razie sobie zrobić krótką przerwę od e, nagrywania i sobie nagramy Syberię jeden. To będzie następna seria Zagrajmy w, którą zrobię. Chcę sobie jakiś luźniejszy projekt, bo ostatnio były same samochodówki, bo był Underground dwa, był Most Wanted, to były naprawdę długie serie. Więc teraz sobie zrobię parę dni przerwy i myślę, że tak za te kilka, nie wiem, może do tygodnia wrzucę tą Syberię jedynkę, sobie luźny projekt z, z tej świetnej gry przygodowej nagramy. No i też drugim projektem, ale prawdopodobnie jednak przesunę go na wrzesień, pewnie we wrześniu dopiero zacznę, bo muszę trochę odpocząć, to będzie e, Tomb Raider dwa, którego również chciałbym nagrać, zwłaszcza że niedługo będzie dwudziestopięciolecie marki, więc no chciałbym zrobić e, Tomb Raidera dwa. Więc na razie te dwie serie i coś jeszcze na razie, nie wiem, zobaczę. Na razie to tyle, jeśli chodzi ci o e, przyszłe serie, jakie zamierzam zrobić na kanale. No i to w zasadzie tyle. Jeżeli będzie jeszcze coś, to najwyżej nagram film informacyjny, więc to byłoby na tyle. Także dzięki wszystkim, że byliście. E, teraz e, zamilknę i po napisach końcowych zobaczycie jeszcze jedną rzecz. I co, widzimy się w, w nowej serii z Syberii jeden. Więc dzięki wszystkim i trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.